Szczęść Boże, jest sobota, dwudziestego piątego listopada, kolejny dzień, który chcemy przeżyć, rozważając Boże Słowo w obecności Najświętszej Maryi Panny. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, światło z Gabaon, coś zwycięstwo dało, z Ciebie słowo przedwieczne w ciało się przybrało, aby człowiek z padołu powstał wywyższony, niewiele od aniołów jest on umniejszony. Słońca tego promieńmi Maryja jaśnieje, w poczęciu swym jak złota zorza światłem sieje. Między cierniem lilija kruszy łeb smokowi, piękna jak w pełni księżyc świeci człowiekowi.
Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca.
I jako mgła okryła wszystką ziemię,
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Podeszło do Jezusa kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zagadnęli go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał. Jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat pojmie ją za żonę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu.
Otóż było siedmiu braci. Pierwszy pojął żonę i zmarł bezdzietnie. Pojął ją drugi, a potem trzeci i tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, którego z nich będzie żoną? Wszyscy siedmiu bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą, lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzewie, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Na to rzekli niektórzy z uczonych w piśmie: Nauczycielu, dobrze powiedziałeś. I już o nic nie śmieli go pytać. Czasami czytając Pismo Święte, dotyka nas jakieś konkretne wydarzenie. Czasami porusza nas jakiś kontekst, w którym to wydarzenie się dzieje. Czasami skupiamy się na jakiejś konkretnej postaci, a czasami nasze serce dotknie jakieś jedno zdanie. Czytając tę dzisiejszą Ewangelię, mnie poruszyło tylko jedno słowo. Saduceusze. Bardzo często, kochani, kiedy czytamy Ewangelię i dowiadujemy się o różnych przeciwnikach Jezusa, to wszystkich wrzucamy do jednego worka, jako tych, którzy byli przeciwni temu, żeby Jezus nauczał. Ale się, kiedy się zagłębimy w ten temat, to zobaczymy, że każda z tych grup, faryzeusze, uczeni w piśmie czy saduceusze, mieli trochę inną motywację. Saduceusze to grupa arystokracji kapłańskiej, możemy tak powiedzieć, grupa bogatych właścicieli, którzy nie wierzyli w rzeczy metafizyczne, w rzeczy nadprzyrodzone. Nie wierzyli w zmartwychwstanie, nie wierzyli w anioły, nie wierzyli w duchy, w dusze.
Dzisiaj Jezus spotyka saduceuszy, którzy proszą Jezusa, aby rozwiązał pewien kazus. Ten kazus ma być dowodem na to, że zmartwychwstanie jest czymś nielogicznym. Jezus oczywiście bez problemu radzi sobie z takim wyzwaniem, jednak mnie dzisiaj zastanowiło to, czy, czy my dzisiaj, czy wielu z nas nie jest jakiegoś rodzaju neosaduceuszami. Moglibyśmy powiedzieć, że nie, bo przecież jako chrześcijanie wierzymy w zmartwychwstanie. No niby tak. Ale spróbujmy sobie dzisiaj, kochani, odpowiedzieć na pytanie, czy ta wiara w zmartwychwstanie ma jakikolwiek wpływ na nasze życie? Prośmy o Boże orędownictwo na ten dzień, aby dawał nam łaskę, która nas uzdolni do tego, byśmy stanęli w prawdzie przed tym pytaniem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.